Nowy React, nowe hooki, a jednym z tych hooków jest, tak jak widzisz na ekranie w moim kodzie, hook useID. Jest to strasznie prosty hook, on po prostu zwraca stringa, który jest jakimś e, unikalnym I D e, i możesz go używać w różnych przypadkach w Twojej aplikacji. E, Jednym z takich przypadków jest, kiedy masz jakiś formularz i dla danego inputu masz mm, jakiś label i chcesz, żeby ten label po kliknięciu fokusował ten input. I oczywiście normalnie mógłbyś e, zahardkodować sobie ręcznie te I D, czyli tutaj byś mógł na przykład przekazać username i tak samo te username użyć tutaj i oczywiście to zadziała. E, Jednak użycie tego useID daje Ci to, że nie musisz za każdym razem myśleć, jak nazywasz te I D-ki. E, On Ci to generuje automatycznie. Mm, No a wymyślanie tych I D-ków za każdym razem może być problematyczne, kiedy na przykład masz naprawdę dużo tych, yy, dużo tych inputów i wtedy warto posłużyć się właśnie tym hookiem. Sprawdźmy więc, yy, otworzę sobie aplikację. Tutaj widzisz, mam ten label i mam input. Kiedy kliknę w label, oczywiście ten input yy, łapie fokus. Innym przypadkiem użycia takiego useID jest to, żeby mieć link, który przekierowuje do danego I D. Oczywiście przed tym I D trzeba użyć hasza. No i dana sekcja strony, dany element ma również przypisanego tego I D-ka i w tym momencie, kiedy kliknę go to paragraph, to widzisz, że jestem przekierowywany na dół tej strony, gdzie jest ten I D, i również kiedy tę stronę odświeżę, to również ląduje od razu na tym paragrafie. Ja osobiście tego hooka często nie używam, no bo w większości przypadków mm, tych I D-ków nie jest za dużo i można bardzo łatwo sobie wymyślić nazwę takiego I D-ka samemu, ale jeżeli miałbyś z tym kłopot, to wiedz, że właśnie jest alternatywa w postaci tego hooka useID.